Radio Rotunda.
Cześć, ponownie witają się z Wami Edyta.
I Ewelina.
Tym razem podzielimy się z Wami informacjami na temat aż pięciu premier. Oczywiście nie zapominamy o tych filmach, na które najchętniej się udajecie. Enjoy! Jeśli macie ochotę obejrzeć połączenie thrillera z science fiction, gdzie młoda, piękna dziewczyna musi walczyć na oczach milionów o własne życie i nie tylko, a w międzyczasie rozpala w ludziach nadzieję na zmiany i poprawę losu, idźcie na Igrzyska Śmierci. Katniss, czyli główna bohaterka, pochodzi z jednego z najbiedniejszych regionów w państwie Panem. Gdy jej młodsza siostra zostaje wylosowana do udziału w głodowych igrzyskach, Katniss zgłasza się, by zająć jej miejsce. Niestety, przeżyć może tylko jeden uczestnik. Walczący w nierównej rozgrywce Katniss i chłopak Peeta w oczach widzów skazani są na porażkę, ale czy jakikolwiek wynik można przesądzić z góry? Przekonajcie się sami.
Zaginiona to film opowiadający historię dziewczyny, która postanawia na własną rękę odszukać swoją zaginioną siostrę. Kiedy ginie siostra Jill, policja nie podziela obaw dziewczyny, która uważa, że porwał ją psychopata. Czy głównej bohaterce uda się rozwiązać zagadkę i odnaleźć siostrę? Przekonacie się, udając się na ten film.
Ostatnią premierą jest coś, co naprawdę lubię, czyli połączenie filmu przygodowego, akcji oraz fantasy. Chodzi oczywiście o Gniew Tytanów. Tym razem Perseusz, który jest synem Zeusa oraz półbogiem, stara się żyć spokojnie na wsi jako rybak i jedyny rodzic dziesięcioletniego Heliusza. Niestety w międzyczasie na wyżynach trwa odwieczna walka o władzę. Żyjący w spokoju Perseusz nie może jednak zignorować swojego prawdziwego powołania, gdy Hades wraz z synem Zeusa Aresem porzucają lojalność i zawiązują z Kronosem spisek, którego celem jest zdetronizowanie Zeusa. Tytani rosną w siłę, zaś Zeusa opuszczają resztki boskich mocy. Na ziemi rozpętuje się piekło. Perseusz wraz z wojowniczą królową Andromedą, półbogiem Agenorem oraz synem Posejdona i upadłym bogiem Hefajstosem dzielnie rusza do podziemi, aby stoczyć walkę ze zdrajcami i tym samym uratować Zeusa, obalić tytanów i najważniejsze, ocalić ludzkość. Ponadto zapraszamy Was również na jeden z głośniejszych ostatnio polskich filmów, czyli Hansa Klossa Stawkę większą niż śmierć, w którym główne role odgrywają chociażby Tomasz Kot, Emil Karewicz czy Marta Żmuda-Trzebiatowska. Akcja filmu toczy się wokół agenta polskiego wywiadu o kryptonimie J dwadzieścia trzy, który wpada na trop skarbu zrabowanego przez nazistów. Jeśli chcecie poprawić sobie humor, to zapraszam na film Jak upolować faceta. Zobaczycie tu między innymi Katrin Heigl czy Patryka Fischlera i przekonacie się, jak wyglądają pierwsze kroki, a raczej kroczki, damskiego łowcy głów.
John Carter trzy D łączy w sobie przygodę, akcję oraz fantazję. Możemy zobaczyć w nim takich aktorów jak Mark Strong, Taylor Kitsch oraz Willem Dafoe. Film bogaty jest w efekty specjalne i na pewno spełni Wasze oczekiwania. Jeżeli lubicie poczuć czasami odrobinkę grozy, zapraszamy na Kobietę w czerni. Jest to horror produkcji amerykańskiej. Główną rolę gra w nim Daniel Radcliffe, odtwórca Harry'ego Pottera. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak aktor odnalazł się w nowej roli, zapraszamy do kin.
Multikino zaprasza Was do newslettera. Możecie się w nim zapisać i w zamian za to otrzymywać na bieżąco informacje o filmach, wydarzeniach, a także promocjach. Więcej szczegółów na stronie Multikina. To już wszystko w dzisiejszym zwiastunie. Jeszcze raz gorąco namawiamy Was do odwiedzania kin i do usłyszenia za tydzień.